Cześć, Daniel z tej strony z BlenderChamber. Zdarzyło Wam się zostawić render na noc? Coś się stało komputerowi? Być może on wyrenderował to, być może nie, nie macie pojęcia. Generalnie się wyłączył, może był spadek mocy, może coś tam, może jakiś blue screen of death. Na to generalnie mam rozwiązanie. Jeżeli Wam się render zrobił, to na pewno on się również zapisze. Także jak to zrobić? Wchodzimy sobie do Blendera, tutaj jest jakaś moja stara scena. Wchodzimy sobie do tej zakładki i tutaj sobie ustawiamy start frame, end frame, 1, 1, 1, wszystko generalnie. Tutaj sobie wstawiamy odpowiednią lokalizację, czyli taką w tym moim przypadku akceptuję. Tutaj jeszcze sobie dodam nazwę, nazwa i zamiast kliknąć F12, czyli zwykły render image, klikam sobie render animation. No i w tym momencie poszedł render. Nazwa 001 się pojawiła, czyli pierwsza klatka. No i mamy ten render. Ale to nie wszystko. Teraz jeszcze to jest jakby mój stary sposób na to. Nowym sposobem jest wejście do compositingu. Klikamy sobie Use Nodes. Przesuwamy sobie to, tutaj przypadkiem wyłączyłem. Dodajemy sobie output, file output i łączymy generalnie ten file output. On tutaj ma już nazwę wypełnioną, dlatego że sobie nazwę wypełniłem w tym miejscu. Jeżeli tego nie zrobiliście, no to warto to najpierw tutaj po prostu wypełnić, wtedy ta ścieżka jest zawsze domyślna. Image łączymy, no i wtedy mamy tak naprawdę to samo, co mieliśmy wcześniej osiągnięte, tylko że możemy wyrenderować jako image i automatycznie wszystko nam się zapisze. Ale to nie wszystko. Możemy tych outputów mieć więcej, na przykład alpha, depth, noise image, no ale pewnie nie chcielibyśmy mieć za dużo tego. Jak to zrobić? Przede wszystkim przejdźmy do passów, albo może najpierw jeszcze przejdźmy sobie tutaj do tej zakładki, włączmy freestyle, który nam posłuży za wireframe'a. Przejdźmy sobie do passów, włączmy sobie mist na przykład. Ja tu włączę to, co czasem używam. Environment się przydaje, ambient occlusion oczywiście jest przydatne, plus mamy freestyle i w tym freestylu as render pass. I tu nam się pojawił freestyle. O co w tym wszystkim chodzi? Zaraz zobaczycie. Generalnie teraz, żeby nie szaleć, wchodzimy sobie w item. Możecie sobie za pomocą klawisza N to odpalić i dodajemy kolejne inputy, czyli ambient occlusion, environment, noise image, freestyle. Mamy wszystko, ale trochę takie nieogarnięte, że tak powiem. Ponazywajmy to sobie.
Dobra, mamy ponazywane. Generalnie zazwyczaj, znaczy prawie z wszystkich tych passów korzystam, no i za rzadko używam. Akurat w tym przypadku w tej scenie jest on sensowny, dlatego go użyję. Co teraz? Klikamy sobie po prostu render F12, czyli zwykły render image. No i dobra, nazwa pojawiła nam się. Mamy tutaj nasz render. Mamy nawet wireframe'a, co jest zarobistą sprawą, teraz w nowym Blenderze dostępną. Teraz jeszcze jedna uwaga, z tym możemy naprawdę być szaleni i zrobić dużo rzeczy. Tak naprawdę, jak zauważyliście w portfolio wielu artystów, właśnie są takie passy, które przechodzą z jednego do drugiego do trzeciego. Warto tego używać. Druga rzecz, jeżeli robicie animację, no to to jest konieczna rzecz, żeby renderować sobie od razu passy gdzieś tam z boku, no bo nikt tego ręcznie nie będzie zapisywał. Mam nadzieję, że ten tutorial był przydatny. Dajcie znać i widzimy się w kolejnym za tydzień około. Cześć.